Dzień dobry. Dziś w moim kąciku górskim książka, która mnie absolutnie wkręciła. Gdyby to nie był Everest, to chyba byśmy nie weszli. Powiedzieli 40 lat temu dwaj himalaiści, Leszek Cichy i Krzysztof Wielicki, w słynnym wywiadzie udzielonym Jackowi Żakowskiemu tuż po tym, kiedy zeszli z najwyższego szczytu Ziemi i wrócili do Polski. Od tego też zaczyna się ta książka. Od opowieści o tym, jak niezwykła wyprawa zorganizowana przez Andrzeja Zawadę zimą 1980 roku doprowadziła do tego, że to właśnie Polacy zapisali się w historii jako ci, którzy po raz pierwszy na najwyższym szczycie Ziemi, na Mount Everestie, stanęli zimą. Ale ta książka to dużo więcej. To jest absolutnie fascynująca, wciągająca, bardzo zadziwiająca miejscami opowieść i o ludzkich marzeniach, i o tym, jak przekracza się granice, ale też o tym, jak kiedyś myśleliśmy my, ludzie, o górach wysokich, co się zmieniło od momentu, kiedy w 1923 roku wyprawę na Mount Everest podjął Mallory, aż do dzisiaj, kiedy mamy do czynienia z erą rekordyzmu i absolutną komercjalizacją tego szczytu i wypraw na niego organizowanych. To jest taka książka, którą musi znać każdy, kto interesuje się górami wysokimi, kto lubi chodzić, albo wręcz przeciwnie, kto lubi siedzieć w fotelu i marzyć o tym, żeby znaleźć się tam, gdzie mało kto dociera, na Mount Everestie. Bardzo tę książkę polecam.